No i startujemy. Jesteśmy w wyścigu. No i znów mamy tą trójkę liderów, ale tutaj również, mam nadzieję, będzie ciekawie w drugiej części stawki.
Na wspaniałą drogę pokonują to trzej zawodnicy w tejże kategorii. Przypomnę, kategoria Baby Rock, dziewięć okrążeń, jeszcze osiem pełnych okrążeń.
Michał Wal, Michał, y, Mateusz Wal, przepraszam, Michał Pomocki, Szymon Łykowski. No i mamy tutaj zmianę na y, próbę zmiany na trzeciej, czwartej pozycji.
Przewodzie zawodnik
Tak jest. No, będzie tutaj ciekawie. Zobaczymy po tym pierwszym kółku, jak będzie się przedstawiać ta mm, klasyfikacja, ta stawka. Póki co y, Mateusz Wal na prowadzeniu. Michał Pomocki jest drugi. No i tam mamy jeszcze nierozstrzygniętą <laughs> sytuację, kto będzie trzeci, czwarty, piąty.
Tuż za Mateuszem prowadzącym jest zawodnik numer pięć, Pomocki Michał.
Za chwileczkę zobaczymy.
Na prowadzeniu
Kacper Rajpold, Mikołaj Gawlikowski, Szymon Łykowski.
Pomocki Michał jest numer
A więc no tutaj będzie ciekawie.
pierwsza trójka.
Oto ta trójeczka zawodników. No i mamy Szymona Łykowskiego na, na prowadzeniu w tej grupie.
Jeszcze nie wyklarowała się sytuacja.
No ale tam jeszcze tuż za jego mm, plecami e, tak samo przetasowania,
Zawodnicy walczą o tą pozycję.
zmiany pozycji, tak jest. No, będzie co oglądać. Zobaczymy. Dziewięć kółek do przejechania. Pierwsze za nami. Jesteśmy na drugim, więc y, jeszcze, jeszcze wchodzą w tą rywalizację zawodnicy. Tutaj mm, znakomite tempo Mateusza Wala z C K T. On pierwszy wyścig wygrał w cuglach.
W momencie na pozycji trzeciej jest zawodnik numer dwadzieścia osiem, Łukowski Szymon.
Teraz widzimy, że bardzo dobre tempo Mateusza pozwala mu na yy, zostawienie w tyle Michała Pomockiego, który jest drugi. Oni tutaj samotnie jadą na tych dwóch pierwszych pozycjach. No i zobaczmy, tak jest. Świetnie. Szymon Łykowski, kolejni zawodnicy, a więc Miki Gawlikowski, Kacper Rajpold. Tu będzie ciekawa rywalizacja na pozycjach cztery pięć. Bezpośrednia walka. No to właśnie oni.
Sześć pełnych okrążeń. Lider biegu bez zmian, zawodnik numer czterdzieści cztery, Wal Mateusz.
Mikołaj Gawlikowski tutaj w walce z Kacprem.
Miejsce drugie.
No, widzieliśmy w miniony weekend po raz pierwszy Mikołaja Gawlikowskiego na podium zawodów.
W tym momencie prowadzi Michał Iwaszkiewicz.
Zajął trzecią pozycję w Baby Rocku. Szczęśliwy, bardzo. Bardzo udany ten weekend dla tego Baby Rockera z Bambini Racing. No i widzimy, że, że teraz również dobre tempo, chociaż tam brakuje jeszcze odrobiny do, do tej pozycji podiumowej na koniec weekendu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało jeszcze jutro. Dwa wyścigi, a więc szansa oczywiście jest. Dopóki wyścig trwa, dopóki zawodnicy są w walce, tak jak to motto, które często obserwujemy na kasku między innymi Sławomira Murańskiego, dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą.
Pozycję trzecią wywalczył zawodnik numer dwadzieścia osiem,
Zobaczymy, co wygra w ten weekend Mikołaj Gawlikowski. Tym razem no, ta pierwsza trójka już z dużą, dużą przewagą i odstępami między sobą. Tutaj widzimy, że Mikołaj przewodzi tej grupie czterech kierowców. Są tam oczywiście Kacper Rajpold, Błażej Kostrzewa, Adam Bryła. No i
Wyścig między zawodnikami
tuż za nimi Adam Majek, Mateusz Pogorzelski, Borys Piotrowski, ten pechowiec tego poprzedniego wyścigu.
w pierwszej trójce dość znaczne.
No i ta czwórka zamykająca stawkę, więc Hugo Beszterda, młodszy brat mistrza Polski Iwo Beszterdy, Henryk Romanowski, Tadeusz Kaczor, Tadeusz Fuziara. Połowa dystansu, połowa tego wyścigu już za nami. Mateusz Wal, najlepszy czas, minuta. Czy zejdzie ponad, yy, poniżej minutę? Zobaczymy. Minuta zero zero pięćset dwa. Yy, no te wózki Baby Rocka, ta kategoria yy, jako jedyna yy, yy, ma takie specyficzne osiągi. Yy, silnik sześćdziesiąt centymetrów sześciennych, podobnie jak w Mini Rocku, ale no oczywiście te kategorie dla najmłodszych kierowców są odpowiednio przygotowane, odpowiednio jakby zduszone różnymi ogranicznikami, żeby, żeby nie było tutaj zbyt wielkiej prędkości dla tych adeptów, a przecież przypomnijmy, że to są zawodnicy, którzy dopiero rozpoczynają swoją kartingową przygodę. Ta pierwsza kategoria, pierwsza e, Kategoria pierwszego kontaktu, można tak powiedzieć, dla najmłodszych zawodników. Prowadzi Mateusz Wal, widzimy, drugi Michał Pomocki, trzeci Szymon Łykowski, czwarty Mikołaj Gawlikowski. I tutaj Kacper Rajpold, który broni się przed atakami Błażeja Kostrzewy. To jest walka o piątą pozycję. No i tam jeszcze bliziutko jest na końcu stawki tutaj trójka zawodników zamykająca tą stawkę. Hugo, Henryk i Tadeusz. No takie imiona dzisiejszej młodzieży, dzisiejszych dzieciaków bardzo popularne niegdyś, ten powrót do tych imion. Oto właśnie ta trójka Hugo Beszterda, Henryk Romanowski i Tadeusz Kaczor. To są pozycje jedenaście, dwanaście i trzynaście. Nie zapominamy o tych kierowcach, patrzymy, obserwujemy, cały czas śledzimy, jak sobie radzą w tym wyścigu. No tutaj muszę powiedzieć, że tym się właśnie różnią relacje ekipy polskiego kartingu, że możecie Państwo zobaczyć każdego zawodnika. Oczywiście skupiamy się też na rywalizacji tutaj na czele wyścigu, ale jeśli są duże odstępy między zawodnikami, to warto też pokazać tych, którzy, którzy są w drugiej części stawki. Oto są liderzy. Zobaczmy, jakie, jak duże odstępy między Mateuszem, Michałem i Szymonem. To jest ta pierwsza trójka. No a tam wciąż trwa walka o piątą pozycję. No to właśnie Kacper Rajpold i Błażej Kostrzewa.
Zwycięzcę tego biegu powita radośnie szachownica sędzia. Wskazują zwycięzcę. Ojej.
Mateusz Wal, wciąż ten sam czas, a więc nie zdołał go poprawić. Minuta zero zero pięćset dwa, a my już mamy finisz w tym wyścigu. Już flaga szachownica przygotowana i Mateusz na mecie. Tak jest. Mateusz Wal pierwszy, drugi Michał Pomocki, trzeci Szymon Łykowski. Zobaczmy tam. Miki Gawlikowski, pozycja numer cztery. Kto będzie piąty?
No jednak tutaj bez zmian, piąta, szósta pozycja dwóch zawodników Parolina, więc Kacper Rajpold, Błażej Kostrzewa, Adam Bryła siódmy, później Adam Majek. No i jeszcze tutaj ta trójka, która właśnie wjechała na linię mety, jedenasta, dwunasta, trzynasta pozycja. No i za momencik potwierdzenie tej klasyfikacji na mecie. Wszyscy zawodnicy już zakończyli tą rywalizację, cała czternastka i oto, i oto właśnie ta stawka. A przed nami ostatni wyścig. Ostatni wyścig dzisiejszego dnia, a więc hit kwalifikacyjny Mini Rockersów, grupa B C, za moment na